W poniedziałek Federacja Fame ogłosiła nazwisko trzeciego uczestnika turnieju S-Class Tournament, którym okazał się Izu Ugonoh, a więc były już zawodowy pięściarz pochodzenia nigeryjskiego, który od jakiegoś czasu specjalizuje się już stricte w formule MMA i ma za sobą 3 starcia w szeregach Federacji KSW, jedno wygrane i dwa przegrane, jednak ostatnie z nich w maju 2022 roku. Od tego czasu o Izu głośniej niż w kontekście sportu było w szeroko pojętym świecie show biznesu. Zawodnik był m.in. prowadzącym program Królowa Przetrwania, wystąpił też jako uczestnik w programie Afryka Express. Izu od dłuższego czasu nie miał więc okazji do pokazania swoich umiejętności w klatce i być może nie będzie z miejsca faworytem turnieju, szczególnie wobec dwójki wcześniej ogłoszonych zawodników, czyli Dondiego i Mahmuda Muradowa. Jednak jego pięściarski zawodowy rekord 18-2 w ramach stójkowego, jakby nie patrzeć, turnieju nadal robi spore wrażenie i z pewnością nie można go skreślać. Drodzy widzowie, zanim przejdziemy do kolejnego newsa, chcielibyśmy złożyć wam najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Życzymy wam zdrowych, spokojnych świąt spędzonych w gronie najbliższych przy pełnym stole jedzenia. W te święta kierujcie się jedną prostą zasadą.
Jem sobie, co chcę.
Dodatkowo pamiętajcie, aby pierwszego dnia świąt nie przesadzać z alkoholem, bo w tym okresie potrafią przychodzić do głowy naprawdę głupie pomysły. W ostatnich dniach doszło do niespodziewanej kolaboracji dwóch postaci, które wydawać by się mogło nie chcą mieć już ze sobą nic wspólnego. Mowa o byłych partnerach, a konkretniej Mariannie Schreiber i Przemysławie Czarneckim. W niedzielny wieczór na social mediach Marianny pojawił się filmik będący czymś w rodzaju zlepku skeczów z udziałem właśnie niej i Czarneckiego juniora. Na pierwszym z nich para odegrała być może bawiącą kogoś scenkę w restauracji.
No zapłacisz?
Chłopaki nie płacą.
Na drugim Marianna zaproponowała czekającemu na przystanku Czarneckiemu podwózkę samochodem.
Hej, gdzieś cię podwieźć, młody kawalerze?
A na trzecim para miała wpaść na siebie w ramach ustawki z Tindera.
Właśnie zainstalowałem Tindera, zobaczymy, jaka niespodzianka mnie czeka. Znowu ty.
W reakcji na to nagranie jeden z Twitterowiczów zasugerował nawet ponowne zejście się wspomnianego duetu, jednak Marianna szybko rozwiała wątpliwości, pisząc, że Czarnecki jest w szczęśliwym związku. Ocenę poziomu zabawności przytoczonego filmiku zostawiamy już wam, ale wydaje nam się, że warto skupić się w tym przypadku na nieco innym aspekcie, a mianowicie na tym, że wygląda na to, iż wzajemne relacje wspomnianej dwójki uległy diametralnej odmianie, na oko tak o 180 stopni. Przypomnijmy bowiem, że para ma za sobą bardzo burzliwe rozstanie, które w dużej mierze odbywało się jawnie w przestrzeni publicznej, a w tym czasie obie strony urządziły sobie prawdziwą pralnię wzajemnych brudów, groziły sprawami sądowymi i wyciągnięciem kolejnych kompromitujących informacji, a i tych wcześniej przecież nie brakowało. Nie brakowało nawet sugestii, że Czarnecki miał znęcać się psychicznie zarówno nad nią samą, jak i nad jej córką, a w związku z takimi incydentami Marianna próbowała interweniować nawet u jego ojca, czy była zmuszona uciekać na noc do swojej matki. Z kolei sam Czarnecki junior zaprzeczał doniesieniom Marianny, oskarżał ją o kłamstwa i kontrował, zarzucając jej m.in. prowadzenie samochodu pod wpływem Podkreślał też, że był przez nią w związku oszukiwany i nie wiedział o tym, że ta spotyka się z innym mężczyzną. Tym mężczyzną był wtedy rzecz jasna Piotr Korczarowski, a teraz, gdy jego związek z Marianną dobiegł już końca, Marianna wyraźnie odbudowuje relacje już raczej nie na przyjacielskiej stopie z Czarneckim, mimo że jeszcze przed październikową galą Prime wraz z Piotrem wspólnie konfrontowali się z politykiem PiS na wizji. W obliczu tej mocnej zmiany nastawienia wobec Czarneckiego nie mogło zabraknąć również kilku słów komentarza od Piotra Korczarowskiego, który został zapytany o tę sprawę na Instagramie. Korczarowski na wstępie zaznaczył, że najzwyczajniej w świecie brakuje mu słów, by opisać zaistniałą sytuację, a następnie dodał, że teraz nie wierzy już w nic i nie wie tak naprawdę, co ma myśleć. W odpowiedzi na pytanie, co jeśli Marianna wróci do Czarneckiego, Korczarowski odparł emocjonalnie: to będzie oznaczać, że wszystko, co mi mówiła, było gigantycznym kłamstwem, na które się złapałem, bo miałem dobre serce i chciałem uratować matkę z dzieckiem terroryzowaną przez alkoholika i przemocowca. A na koniec w odpowiedzi na kolejne pytanie o wspólny sketch Marianny i Przemka dodał jeszcze mocniej: to jest coś poza skalą. W marcu tego roku ona mnie błagała, żebym zabrał ją z domu tego pijaka i przemocowca. Potem wielokrotnie mówiła, że on ją szantażuje, że jej grozi i że ona marzy tylko o tym, by uciec od tego człowieka na zawsze. Widać wpływy jego tatusia plus pieniądze wzięły górę. Mam do tego absolutną pogardę. Co ciekawe, inną perspektywę na to, co zaszło i generalnie na kwestię rozczarowania po relacji z Korczarowskim rzucić postanowiła sama Marianna, która po wybuchu internetowego szumu również zareagowała na swoim Instagramie, informując, że to ona została de facto oszukana przez Piotra. Cytując: jeżeli chodzi o Piotra, zaprosiłam go na święta. Obiecał mojemu dziecku, że będzie i nawet kupił prezenty, a potem oddał je do sklepu i się rozłączył, zablokował mnie na social mediach. Bardzo kochałam Piotra i byłam dla niego tylko przyjaciółką. Jeszcze 2 dni temu chciałam do niego jechać i pokazać mu, że miłość jest najważniejsza, a potem zaczął pisać na stories, że to koniec na zawsze, dzień wcześniej mówiąc mi, że kocha mnie nad życie i że żyć beze mnie nie może. Mieliśmy wybrane terminy, walentynki, zaręczyny, 18 maja ślub. Dodała, że Korczarowski złamał jej serce i z dnia na dzień anulował wszystkie jej ustalenia, a na koniec rzuciła: kochałam tego faceta i tego najbardziej mi chyba żal. Ech, naprawdę, czas dorosnąć. W kolejnej storce Marianna kontynuowała wątek zaręczyn i dodała, że wspólnie byli już nawet u jubilera po pierścionek, jednak Piotrek z dnia na dzień wszystko zniszczył i zablokował ją na socialach. Na koniec oznajmiła, że ma dosyć tego, iż wszyscy traktują ją jako tę złą, ponieważ ona również ma swoje uczucia i aktualnie cierpi. Wracając jednak do tego, co zaszło w ostatnich dniach w sieci i kontekstu freakowego. W obliczu zaistniałej sytuacji z pewnością nie możemy wykluczyć też tego, że kolabo Schreiber i Czarneckiego zostanie wykorzystane przez Federację Fame do jakiejś walki w formacie 2 na 2. Jak wiadomo, były poseł PiS podpisał już kontrakt z organizacją, która ma co więcej zabiegać o wypożyczenie Schreiber z Federacji Prime. Wydaje nam się, że nie musimy was zbyt mocno zachęcać do zabrania głosu w tej sprawie, więc krótko i na temat. Sekcja komentarzy czeka na was otworem. Dodatkowo, aby być na bieżąco, pamiętajcie o zostawieniu suba, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Zachęcam również do podbicia naszego materiału. Was to nic nie kosztuje, a dla nas to duży boost. Z góry dzięki.
Około rok temu byliśmy świadkami niespodziewanej internetowej spiny, w której w rolach głównych wystąpili niedoszły już zawodnik Federacji Fame Tomasz Oświeciński oraz ochroniarz organizacji Nikola Milanović. Serb określił wówczas pod jednym z facebookowych postów aktora mianem C-Worda i wdał się z nim w wymianę zdań, podczas której okazało się, że panowie mieli przeciąć się na żywo i Nikola miał nie chcieć podawać mu ręki. Ten ruch wyraźnie nie spodobał się Strachowi, który oznajmił, że wkracza z tego powodu z Nikolą na drogę sądową, argumentując to tym, iż Milanović miał wobec niego użyć najbardziej obelżywego określenia z bandyckiej gwary więziennej. Oskarżył on tym samym ochroniarza Fejmu o zniesławienie i zniewagę. Kilka dni temu otrzymaliśmy w tej sprawie znaczącą aktualizację, jako że Oświeciński poinformował na swoich social mediach o zakończeniu postępowania i wyroku w tej sprawie, podkreślając, że Milanović został uznany winnym zarzucanego mu czynu i ukarany karą 200 stawek dziennych w wysokości 50 zł, co daje łącznie 10 tysięcy złotych, które należy przekazać do Skarbu Państwa. Co więcej, zasądzono również od niego nawiązkę w wysokości 20 tysięcy, którą Nikola ma wpłacić w kwocie 10 tysięcy na konto Zakładu Poprawczego i Schroniska dla Nieletnich w Raciborzu oraz 10 tysięcy na rzecz Okręgowego Ośrodka Wychowawczego w Szubinie. Nie wiemy, czy wyrok jest prawomocny i całkiem możliwe, że nie, a Milanowiciowi będzie przysługiwać w tym przypadku apelacja. W przeciwnym wypadku jego budżet zostanie uszczuplony o całkiem sporą sumkę, łącznie 30 tysięcy złotych. Wygląda więc na to, że internetowy C-word może być naprawdę kosztowny. W miniony weekend w Dubaju odbyła się gala Misfits Mania The Fight Before Christmas, w trakcie której uwagę widzów przykuwało głównie bardzo głośne starcie pomiędzy Andrew Tate'em a byłym rywalem Natana Marconia Chase'em Dumurem. Pojedynek, którego stawką był pas, był reklamowany bardzo mocno z uwagi na medialną moc obu zawodników. Andrew Tate to były kickboxer, a aktualnie bardzo popularny influencer i kontrowersyjna postać internetowa, który jednak ma za sobą bardzo długą i owocną zawodową karierę, w trakcie której według różnych źródeł zanotował aż 76 zwycięstw przy jedynie 9 porażkach. Tate'a nie można może określać mianem legendy sportów uderzanych, jednak nie sposób odmówić mu tego, że swego czasu należał do światowej czołówki. Był on m.in. czterokrotnym mistrzem świata ISKA, mistrzem Federacji Enfusion i zawodnikiem, który wypracował sobie rozpoznawalny styl polegający na nakładaniu ciągłej presji na swoich rywalach. Tym razem wszedł jednak stricte do ringu bokserskiego i zaczął w swoim stylu, agresywnie ruszając na rywala i punktując go głównie ciosami na korpus. Z biegiem czasu najpewniej wychodzić zaczął jednak nieco bardziej celebrycki już styl życia zawodnika, który stracił kontrolę nad starciem, a Demur z każdą rundą był coraz skuteczniejszy i zaznaczał swoją przewagę w ringu. Po Chase'ie nie było widać w zasadzie żadnego zmęczenia starciem, cały czas szedł on do przodu i obijał Tate'a, który zmagał się z mocnym rozcięciem łuku brwiowego i musiał szukać klinczu. O ile walka potrwała ostatecznie pełen dystans i nie byliśmy świadkami nokautu, o tyle sędziowie wypunktowali w niej wygraną niedawnego rywala Natana Marconia, jednak co zaskakujące nie jednogłośnie, a zaledwie większościowo. Dwóch z nich wskazało na Demura 58-56, a jeden z nich widział w ringu remis. Sam poziom walki pozostawiał jednak sporo do życzenia. W związku z werdyktem i przebiegiem walki Tate musi się aktualnie mierzyć w mediach ze sporą nagonką. Branżowi dziennikarze z całego świata oceniają, że został on w ringu wręcz ośmieszony, a z jego dawnych umiejętności nie zostało już nic. Szczególnie podkreślane jest to, co działo się od rundy numer 5, kiedy Demur był już na tyle pewny siebie, że walczył z opuszczonymi rękoma i raz za razem obijał Tate'a, który nie był w stanie niczym odpowiedzieć i walczył już w zasadzie o przetrwanie. Nie brakuje nawet opinii, że Tate tą walką zrujnował swój wizerunek, co jest chyba jednak delikatnym nadużyciem, jako że jest to niespełna 40-letni zawodnik, który bądź co bądź wszedł do ringu i walczył do końca, a po walce okazał szacunek swojemu oponentowi. W poniedziałek na YouTube'owym kanale Prime odbyła się transmisja programu specjalnego Merry Freakmas, który swoimi założeniami i generalnie przebiegiem mocno odbiegał od tego, od czego przyzwyczaiła nas Federacja Prime. Aż 12 uczestników zostało bowiem podzielonych na dwa zespoły, które przez niecałe 2 godziny rywalizowały wzajemnie w różnego rodzaju konkurencjach wymagających sprawności fizycznej i intelektualnej, a wszystko to w szczytnym celu, jako że pieniądze zarobione przez zwycięzców miały w całości powędrować na cele charytatywne. Co mogło więc pójść nie tak? W rolę Grincha, a więc animowanego niszczyciela świąt, wcielił się tego wieczoru Kacper Miklasz, który po raz kolejny pokazał, że ma spory problem z trzymaniem nerwów na wodzy. Kłopot jednak w tym, że ofiarą jego agresji padł tym razem ważący co najmniej dwa razy mniej Marek Jówko. Wszystko zaczęło się od tego, że w trakcie konkurencji polegającej na odbijaniu piłeczki i podrzucaniu jajka zgodnie z wytycznymi prowadzącego, Miklasz podszedł do Jówki i dla żartu kopnął go od tyłu w krocze. To sprawiło, że Marek rozbił podrzucane przez siebie jajko i obrócił się do Kacpra, najpewniej informując go w niewybrednych słowach, co myśli o jego zachowaniu. Po chwili Jówko poszedł jednak o krok dalej, dosłownie i w przenośni, i podszedł do Miklasza na bardzo bliską odległość, na co ten błyskawicznie zareagował, wypłacając mu soczystego liścia. Liścia, który okazał się dla Marka ciosem nokautującym i po którym w studiu zapanowała konsternacja.
Ej! Ej! Nie! Ej!
Nic dziwnego, jako że Jówko padł na glebę jak rażony piorunem i zaczął się trząść, co zresztą nie może dziwić, biorąc pod uwagę, jak znacznie mniejszy był on od swojego w cudzysłowie oponenta. Co więcej, nikt nie spodziewał się takiej akcji, jako że formuła programu była nastawiona głównie na dobrą zabawę i zbieraniu kasy na szczytny cel. Marek został szybko wyprowadzony ze studia w celu dojścia do siebie, a na transmisji zaserwowano nam krótki blok reklamowy. Po wznowieniu programu prowadzący starał się wyperswadować Miklaszowi, że chyba go trochę poniosło, jednak ten nie chciał tego słuchać i dawał do zrozumienia, że jeśli ktoś zbliża się do niego twarzą w twarz, to działa on odruchowo i tak też było w przypadku tego liścia.
Federację przeprosić za takie coś, ale jak ktoś już do mnie podchodzi z banią, mi naprzeciwko buzi, to już jest odruch. Dostaję lepę w pysk.
Kacper, on był naprzeciwko twojego pępka twarzą, przecież on jest mniejszy od ciebie o połowę, k***a, 30 kilo lżejszy.
No po co do mnie podchodzi banie w banie?
No ale przecież to są chłopie święta, jaja, k***a, jaja.
Po co? Ale po co? Ale po co?
Za Prawie go kurwa, ja nie wiem, czy pogotowie nie będzie musiało go zabrać teraz sobie. On nie wie, który dzisiaj jest.
Równie krytycznie o postawie Kacpra zaczęli się wypowiadać inni zawodnicy, a już kilka minut później prowadzący decyzją włodarzy federacji wyprosił Miklasza ze studia, również w celu wyrównania szans obu zespołów. Warto też pochylić się przez chwilę nad tłumaczeniami Miklasza, który przecież sam zaczepił kilka sekund przed akcją Jówkę, utrudniając mu wygranie konkurencji, a gdy ten postanowił się temu sprzeciwić, uznał, że to on przesadził i zgasił mu światło. W naszej ocenie jest to naprawdę chora logika w wykonaniu The Polish Machine, która zasługuje na potępienie. Z podobnego założenia wychodzi zdecydowana większość widzów. W komentarzach pod zapisem transmisji oraz licznymi szotami z tego zajścia w sieci aż roi się od opinii, że Miklasza odkleiło i powinien on ponieść surowe konsekwencje swojej postawy, łącznie z wyrzuceniem go z federacji. Tuż po programie wywiadu na kanale MMA Bądź na bieżąco udzielił Arek Tańcula, który wyznał, że z jego perspektywy uczestnika show knockout na Marku wyglądał bardzo niepokojąco i widać było, że jest totalnie odcięty. Dodał, że Jówko nie pamiętał nawet po zajściu, jaki jest dziś dzień i generalnie wykazywał wiele niepokojących objawów sugerujących, że jego głowa nie pracuje jak należy, w związku z czym federacja postanowiła wymusić na nim wizytę w szpitalu.
Stary, on nie pamiętał, który dzisiaj jest. Został zapytany, który dzisiaj jest, nie pamiętał, nie był w stanie odpowiedzieć na takie proste pytania. To jest, wiesz...
Tańcula dodał też, że o ile lubi Miklasza, to musi on zostać ukarany za swoje zachowanie i będzie dążył do tego, by został on wykluczony z udziału w gali. Przy okazji dodał z rozpędu, że ten scenariusz nie podoba się Pawłowi Jóźwiakowi, któremu bardzo zależy na otrzymaniu gaży z tego starcia.
Ja uważam, że ta walka musi spaść, musi zostać ukarany przykładnie. Wiesz co, Paweł już podchodzi, nie możemy rzucić tej walki. Masz, wiesz, pieniądze, wiesz o co chodzi.
Ale bo on się o własną wypłatę boi.
Kilka minut później Tańcula poszedł o krok dalej i sam z siebie, bez konsultacji z resztą zarządu, oznajmił, że Miklasz spada z karty walk gali Mary Freakness. Z wywiadu dowiedzieliśmy się też, że na miejscu pojawiło się zarówno pogotowie, jak i policja. Tuż przed północą zapowiedzi Tańculi zostały oficjalnie potwierdzone na socialach Prime'u, gdzie poinformowano, że Kacper Miklasz został wykluczony z walki na najbliższej gali. W komentarzu federacja dopisała, że Jówko przebywa aktualnie w szpitalu, a widzowie mogą się spodziewać dalszych aktualizacji w sprawie stanu jego zdrowia oraz dalszych losów jego starcia z Big Jackiem. W komentarzach głównie byliśmy świadkami słów poparcia dla decyzji organizacji, jednak nie zabrakło też kilku wyjątków. Do takich zalicza się Łukasz The Goat Parobiec, a więc niedawny kontrowersyjny pogromca Siwego i Miklasza z ostatniej gali Prime, który napisał: Narodowy protest, kiedy wypłacasz plaskacza ułomowi, który cię obraża, musi się liczyć z następstwami, tak jak tam mówiliście, liść nikomu nie zaszkodzi. Głos przy pomocy Instastory zabrał również sam antybohater afery, a więc Kacper Miklasz, który co ciekawe nie miał zamiaru uderzyć się w pierś i zamiast tego uszył narrację, jakoby Jówko zasłużył na to, co go spotkało, z uwagi na swoje zachowanie i obelżywe słowa wobec pań, w tym matek i partnerek innych zawodników. Zasugerował też, co ciekawe, że Marek miał, cytując, grozić ojcu czteroletniego dziecka, że uwaga, mu to dziecko. Na koniec rzucił oczywiście, że dziękuję prawdziwym i nie zwraca uwagi na słowa hejterów. Nie wiemy generalnie, kiedy Jówko miał dopuścić się zarzucanych mu czynów, raczej nie doszło do tego chwilę przed liściem, ani w ogóle na wspomnianym programie. Jednak fakty są takie, że storka Miklasza szybko zniknęła z jego Instagrama. Być może za sprawą polecenia federacji, a być może regulaminowo z uwagi na zastosowane w niej słownictwo.
Co więcej, wszystko wskazuje na to, że walka Jówki nie będzie się mogła odbyć z uwagi na to, co zaszło. Po pierwsze, byłoby to dość niespodziewane, a po drugie, taki stan rzeczy wykluczają nawet przepisy, które w zależności od sportu i rodzaju organu nimi zarządzającego mówią o co najmniej 30 dniach odpoczynku dla zawodnika, który został znokautowany. Ostateczna decyzja zależy jednak od lekarza, dlatego poczekajmy na to, co ogłosi federacja. Co ciekawe, na ściance do wywiadów pojawił się również sam Jówko, który na kanale Antyfakty przyznał przede wszystkim, że nie pamięta, co się wydarzyło na programie.
Dobra, Marek, bo ty powiedziałeś, że nie widziałeś, nie pamiętasz tego, co się wydarzyło, tak?
No nie w tym momencie.
Dobra, to może ci pokażę.
Mimo tego, co się stało, Marek wykazywał się jednak jak zawsze sporym poczuciem humoru i generalnie bardzo pozytywnym podejściem do życia. Wprost przyznał, że to jest właśnie piękno freak fightów, jednak dodał, że Miklasz mimo wszystko przesadził. Marek mówił nawet, że jest dobrze i że się cieszy. Generalnie zachowywał się dość irracjonalnie.
No skoro ty twierdzisz, że jest dobrze, że dostałeś...
Jest dobrze, ja tam się cieszę.
<laughs> Z czego ty się cieszysz, Marek?
Bo jest fajnie.
Zachowanie Marka jest o tyle niepokojące, że skoro sam zawodnik po dość ciężkim nokaucie się cieszy i podkreśla, że fajnie, że przynajmniej coś się działo, to pokazuje to dość jasno, jak wiele jesteśmy w stanie zaakceptować, byleby było show.
Ale to są programy, w których zawodnicy powinni rozumieć, że czasami no trzeba jakoś...
No ale to był familijny program taki trochę, no. Może nie familijny, ale no magia się...
Sorry, ale czy to poszło źle? Poszło dobrze. No kurczę, coś się dzieje, temperatura, wiesz, kurde, no. Powiem szczerze, zaliczy coś takiego to chyba piękne.
Następnie, zgodnie z zapowiedziami, Marek pojechał do szpitala, a po jego opuszczeniu wstawił na swojego Instagrama filmik, na którym informuje, że wszystko u niego w porządku i nie wydarzyło mu się nic złego.
W szpitalu przeszliśmy tomografię komputerową. Łeb fizycznie mam zdrowy, ale psychę na pewno mam zwaloną.
Dzień później z kolei zabrał głos na swoich social mediach ponownie i wygląda na to, że jego umysł nabrał nieco trzeźwości, jako że wypowiadał się wówczas zupełnie inaczej niż wcześniej. Jówko wyraźnie dał do zrozumienia, że nie zgadza się z narracją, jakoby zasłużył na feralnego liścia i życzy osobom, które tak uważają, by poczuły to samo. Dodał, że ma za sobą nieprzespaną noc, która dała mu do myślenia w kontekście frików, jako że jak widać może trafić na człowieka niezrównoważonego psychicznie jak Miklasz. Zaznaczył też, że dla tego człowieka nie powinno być miejsca w federacji, jako że zareagował zupełnie nieadekwatnie do sytuacji.
Dalton przy nim to jest Ojciec Święty. To jest jebany debil. Dla niego nie ma miejsca w federacji. Sorry, ja mu nie zwyzywałem matki od czego jeszcze, a on mnie zgasił światło, a jak gość powiedział, jakby to było w oktagonie, to by mnie zabił.
We wtorkowy wieczór na kanale Boxdela odbyła się transmisja pod tytułem Polska Wigilia z 10 twórcami internetowymi, na której to poza autorem znaleźli się m.in. CAMERABOY, Czarnecki, Filipek, Bomba, Sequento, Policjantka spod kołdry czy Mielonidas. Pamiętacie, jak kilka odcinków temu wspominaliśmy, że CAMERABOY regularnie daje się poniżać na transmisjach i programach organizowanych przez Boxdela? Występuje w nich mimo tego, że co chwilę obrywa się jemu oraz jego najbliższym, a całość wygląda tak, jakby chęć pozostawienia w zasięgowym gronie była dla niego ważniejsza niż jakiekolwiek kwestie honorowe.
Ten program tylko jeszcze bardziej utwierdził nas w tym przekonaniu. Jego nazwa zamiast Wigilia powinna brzmieć raczej totalny roast i tłamszenie Kameraboya przez kilka godzin. Powód wzmożonej nagonki na Kameraboya? Oczywiście jego zachowanie wobec byłej dziewczyny Nikity oraz zarzuty dotyczące wykorzystywania jej do zarabiania pieniędzy poprzez działalność na niebieskiej platformie. Do tego dochodził szereg innych wątpliwych kwestii, jak chociażby niedopilnowanie spraw podatkowych, które miało skutkować długiem rzędu około 200 tysięcy złotych. Warto zaznaczyć, że Łukasz kilka godzin przed transmisją opublikował na TikToku oficjalne oświadczenie, w którym przyznał się do zaniedbań podatkowych, wziął za nie odpowiedzialność i zadeklarował spłatę swojej części zobowiązań.
Również jakby swoją część spłacę, tak aby po prostu było wszystko rozliczone co do złotówki.
Nie wpłynęło to jednak w żaden sposób na poprawę jego odbioru wśród influencerów siedzących przy stole. Od samego początku na Łukasza najmocniej siedzieli Filipek, Koziołek i Bomba, ale z biegiem programu praktycznie każdy uczestnik tej wigilii dorzucił swoje 5 groszy. Przez pierwszą część transmisji dyskusja była jeszcze w miarę merytoryczna, a Kameraboy nie gryzł się w język. Wprost mówił, że wnioskiem, jaki wyciągnął z tej relacji, jest to, że już nigdy nie będzie, cytując, z e***tką.
Jeśli mam być szczery, wyciągnąłem wnioski takie, że nigdy więcej nie będę k***a z
Ale przecież to ty ją uczyniłeś
Przecież to ty z niej zrobiłeś.
Z czasem jednak program z krótkimi przerwami na inne dymy i poboczne dyskusje zamienił się w ciągły festiwal przytyków i oskarżeń pod adresem Kameraboya. Z minuty na minutę robiły się one coraz ostrzejsze i przybrały formę totalnego roastu, wyzwisk najgorszego kalibru, a momentami nawet dość mocnych rękoczynów. Merytoryczna strona sytuacji z Nikitą była już wałkowana na wszystkie możliwe sposoby, również u nas na kanale, dlatego nie będziemy do niej wracać. Skupimy się natomiast na tej bardziej, w cudzysłowie, dymogennej stronie transmisji. Generalnie w pewnym momencie Bombie, Filipkowi i Koziołkowi całkowicie puściły hamulce. Zaczęli niemal przy każdej wypowiedzi zwracać się do Kameraboya słowem na K oraz określać go ciągle mianem C-Worda.
Słuchaj, jesteś największym C-wordem obecnie polskiego internetu.
Wiesz, to ci już ci pisali, kurwa. No. Chyba ty, kurwa, jesteś C-wordem, kurwa.
No jesteś C-wordem.
Szczególnie Bomba był wyjątkowo agresywny. Twierdził, że Kameraboy nie ma prawa głosu, że jest w stanie zrobić wszystko dla pieniędzy i że nie posiada absolutnie żadnych wartości honorowych.
Sprzedawałeś swoją kobietę za mnie?
Właśnie, co ty p***lisz?
Jakie jakich zasadach?
Stary!
Zamknij tą p***ę, kurwa!
Rozumiesz, co ja chcę powiedzieć?
Nie! Zamknij p***, nie masz się odzywać. Morda, kurwa, nie ma zasad.
Kurwa,
I się nie odzywaj w ogóle czemu ty k***a się odzywasz?
Po około półtorej godziny ciągłej nagonki Kameraboy wstał od stołu i był bardzo bliski opuszczenia spotkania. Wyraźnie było widać, że ma już dość. Próbował jeszcze raz na spokojnie przedstawić swoje stanowisko dotyczące Nikity i definitywnie zamknąć ten temat, ale nie przyniosło to żadnego efektu.
Na przykład o tobie, że ty nie potrafisz dać mi dojść do słowa.
Nie, kurwa.
Bo nic mądrego nie mówisz, kurwa.
Trudno nie odnieść wrażenia, że opuszczenie restauracji byłoby w tamtym momencie najlepszą decyzją. Niedługo później jemu samemu puściły nerwy. Nazwał Filipka C-wordem, na co Filipek odpowiedział rzuceniem w niego butelką, co doprowadziło do awantury.
Trenujesz coś w ogóle?
O, to
Nie, spokojnie. Spokojnie, spokojnie.
Dalsza wymiana zdań tylko potwierdziła przecieki, według których panowie najprawdopodobniej zmierzą się ze sobą na jednej z najbliższych gal Fame. Filipek, odpowiadając na docinki dotyczące swojego wzrostu, stwierdził, że CAMERABOY przekona się w oktagonie, jaka jest jego wartość. Po chwili z toalety wrócił Bomba, który ostentacyjnie dotknął dłońmi twarzy Pawłowskiego, sugerując, że wykonywał nimi przed chwilą wiadomą czynność. CAMERABOY pod nosem nazwał go frajerem, co tylko dolało oliwy do ognia.
Co dotykałem tą ręką? Co? Nie, teraz! Słyszałeś, co powiedział do ciebie?
Nie, spokojnie.
Co ty powiedziałeś?
Nie, spokojnie.
Co ty nie, no czekaj, co ty powiedziałeś?
Kilkanaście minut później Bomba wyczekał moment i wymierzył Cameraboyowi solidnego liścia, rykoszetem oberwał również BOXDEL. Krótko mówiąc, w pewnym momencie zaczęło to wyglądać jak grupowe z***anie się nad jednym chłopakiem, dokładnie jak w szkolnej klasie, gdzie kilku uczniów jedzie po jednym, a reszta tylko się przygląda albo dorzuca swoje trzy grosze. I choć negatywne opinie wobec Cameraboya są w dużej mierze efektem jego własnych działań i można je zrozumieć, to forma oraz skala tego, co działo się przy stole, były zwyczajnie przesadzone. Oglądało się to momentami naprawdę nieprzyjemnie, jak masowe gnębienie. Z drugiej strony CAMERABOY mógł po prostu opuścić restaurację, jednak tego nie zrobił, więc de facto akceptował takie traktowanie. Co ciekawe, podobne odczucia mieli również widzowie, którzy w komentarzach pod transmisją jasno dali do zrozumienia, że całość poszła w złą stronę. Cytując najbardziej lajkowane wpisy: Bomba totalna patologia, sam kradł i oszukiwał, a innych poucza, zwykły plebs, źle się to oglądało. Żałosne, ciśnięcie jednego typa może i słusznie, przez kilku półmózgów, kryminalista i dwóch bezrobotnych niespełnionych muzyków XD. Filipek bomba koziołek, zachowanie dno, nie ma z nimi żadnej rozmowy, sprawy życiowe są złożone, a tu siedzą wyrocznie nieomylne, zero dialogu. Jeśli interesuje Cię, jak działają nielegalne fabryki w Polsce, od produkcji przez logistykę aż po realne straty dla państwa, taki materiał pojawił się właśnie na zaprzyjaźnionym kanale biznesowym. Kliknij w załącznik na ekranie i obejrzyj.